Dobra, jedziemy.
I
Jak masz na imię, powiedz?
Dominik Icio.
Icio?
Dominik Icio.
A skąd ty, Icio?
Z Łosia.
Z Łosia jesteś?
Tak, o. O. I tak się pije. O.
A jeździłeś kiedyś na łosiu?
Bo raz matka żyje.
Jeździłeś?
Co? Klękaj.
<laughs>
Nie wkurwia mnie.
Dlaczego?
Bo jestem grzeczny.
No ja nie wiem, czy jesteś grzeczny.
No co?
No co?
Nie. I buta.
A kto cię tak ogolił?
Schowaj to. Nie rosną.
Nie rosną włosy?
Nie bój się. Pamiętaj. Oj, o. A to jest Icio.
Jesteś Icio?
Tak, Icio Dąbrowski Icio.
To jak masz w końcu na imię?
Icio Dominik.
Dominik Icio?
Icio.
Incio?
Tak.
Ale jesteś z Łowielin czy z Łosia?
Do kochanej masz mnie zawieźć.
Dobra, a jak twoja kochanka ma na imię?
Agnieszka.
A skąd jest Agnieszka?
Zubiel.
A, i wszystko jasne. A, weź nie dotykaj mnie, puść.
A.
Nie wolno dotykać nieznajomych chłopców. Mama cię nie uczyła?
Erdalaj.
Nie mów do mnie tak.
Nic nie mówię.
To nie mów. Ja cię zawiozę do kochanki, tak?
I przewieź mnie z powrotem.
Nie, już nie przywiozę.
Ty nie wkurwiaj mnie! O.
O, a co to znaczy?
Nie piłem.
Piłeś.
Nie piłem. Nie piłem.
Piłeś. Jak jesteś najebany.
Trzeba postawić. Uważam za zakręty. Buto.
<laughs> Dobry jesteś, Icio. A jarasz buchy?
Nie wkurwia. Ile pizza ma zakrętów? No i buta.
Jaka pizda ma zakrętów?
Ile pizka ma zakrętów?
No ile, powiedz?
I zapyta się chuja, chuj w.
<laughs> Dobre. Dobre, Icio. Dobra, a następny. Opowiadaj kawały. Jakie znasz jeszcze kawały?
Zapytam. 3 lata nie być w domu?
A wiesz, gdzie teraz jedziemy?
Uwielę.
No, a ja muszę dojechać do Gabrielina i z powrotem. I zostawię cię u twojej kochanki, która ma na...
Ty, tylko nie kucharki. Uważam na zakręt.
Dobra, to która ma na imię, jak ma na imię?
Agnieszka.
Agnieszka. A powiedz nam ostro już, na jakim etapie...
Bo nie, synu, nie wkurwia mnie, bo nie mogę ręki podnieść.
No powiedz! No powiedz, na jakim etapie jesteś z Agnieszką?
Kocham ją.
Kochasz ją? <laughs> Ojej. A od dawna się znacie?
A chuj obchodzi.
<laughs> No powiedz mi, kurwa.
Nie, bo się zdzielę.
Idź, Icio. A jak na ciebie wołają na Uwielinach? Icio, idź stąd?
Kocham cię, kochana.
Uuu. Kocham cię, kochana moja.
Wróć.
Kto wróci do ciebie? Zamykaj okno, bo zimno.
A?
Icio, gorąco ci?
Ogień napali.
Ogień napalisz?
Nie mam zapałek, bo nie pali.
Nie pali?
Nie wkurwiaj mnie!
Nie.
Pamiętaj.
Dobra, ja pamiętam, Icio, spoko, luzik.
Prawo.
Nie w prawo, ja w prosto jadę. A gdzie bym dojechał w prawo? Icio? Co?
Gdzie jest?
Co?
Gdzie się mnie?
Do Gabrielina jedziemy. I później cię pod szkołę zostawię.
Ty, synu, nie wkurwiaj tam mnie lepiej.
Ale to chcesz tu wysiąść?
Nie.
No, to czekaj, ja cię...
Klękaj!
Nie! <laughs> Ja cię zostawię przy tym. W szkole na Uwielinach, dobra?
Aj, będę biegał, zapierdalał, mój.
No gdzie chcesz, żebym cię zostawił? Tam, gdzie chciałeś jechać...
Do domu, do niuni.
No, do Niuni, to ja cię przy Niuni zostawię i już.
A możesz poczekać na mnie. Nie uwierzyłem, słuchaj, gówniarzu.
No.
Wiesz co, a coś rękę powiedział. Pamiętaj, odebrz mnie się. Jestem. Zostaw to, połóż tu.
Ale ja jestem tym, kurwa, dziennikarzem, rozumiesz?
A mnie, a mnie
I przeprowadzam wywiad na temat życia na Uwielinach.
to chuj obchodzi.
I jesteś moim głównym aktorem, rozumiesz? To będziesz w telewizji, kurwa. Później znajomi twoi...
Jestem mój chłopak niewielki, wali z butelki.
No, widzisz, jak ładnie w telewizji będziesz mówił.
A Słuchaj, gówniarzu.
Słucham.
Ubliżyłem komuś?
No nie wiem, chyba nie.
To wyrzuć.
Nie wyrzucaj tego. Przyda się.
Kurwa, pozdrow.
Co?
Nie wkurwiaj mnie lepiej. Weź, wy, odwróć to. Synu.
Co mam wyłączyć?
Szybkie.
Szybkie?
Tak. Boję się, żebym coś powiedział.
To powiedz, nie bój się.
Boję się.
Nie bój się.
Wigli.
Co?
Nie ma pyje.